Siemaneczko, z tej strony Paweł Węglarz, a dzisiaj przychodzę do Was z bardzo ciekawą informacją, mianowicie właśnie powstała klinika Vital Hormone, która będzie zajmowała się terapią testosteronem, będzie pomagała osobom, które niedobory posiadają, a którzy nie mieli pomocy u innych lekarzy. Kto mnie ogląda od dłuższego czasu, ten wie, jak bardzo mocno w social mediach mówię o męskim zdrowiu, głównie o hormonach. Tutaj chodzi bardziej o to, że jeżeli chodzi o zdrowie kobiet, no to temat jest bardziej powszechny i chwała Bogu, bo zdrowie każdego powinno być na pierwszym miejscu, ale to męskie zdrowie trochę jest odrzucane na bok i spotykacie potem lekarzy czy innych ludzi, różnych specjalistów, którzy mówią, że no jak masz brodę, no to testosteron jest ok, jak jest w normie, bo norma jest od dwustu pięćdziesięciu załóżmy, a wy macie dwieście siedemdziesiąt, to jest dobrze, więc chcemy z tym skończyć. Zanim przejdziemy dalej, zostaw subskrypcję, jeżeli jeszcze tego nie robisz, zostaw łapkę w górę, komentarz dla zasięgu, a my lecimy z tematem. Dlaczego powstała ta klinika? No właśnie dlatego, że nie ma odpowiednich ludzi w Polsce, którzy zajmują się odpowiednio terapią zastępczą. No oczywiście znajdzie się na pewno parę osób, które dobrze się tym zajmują, ale na cały kraj, gdzie problem jest dość powszechny, no jest tych ludzi bardzo mało, dlatego już od kilku miesięcy szukaliśmy lekarzy, którzy będą odpowiedni na stanowisko, yy, gdzie będą pomagać ludziom yy, z problemami z niskim poziomem testosteronu i którzy sami się edukują. I to jest bardzo ważna kwestia, ponieważ tutaj nie chodzi o to, żeby tylko lekarz skończył studia i tyle, bo w temacie terapii zastępczej, jeżeli on chce rzeczywiście pomagać tym pacjentom, to musi dalej się szkolić, czytać najnowsze badania naukowe, musi ogólnie wiedzieć, z czym to się je, a często same studia bez dodatkowej takiej edukacji niewiele zmienią. Tak więc chcieliśmy stworzyć miejsce, w którym każdy, niezależnie w jakiej części Polski mieszka, mógł uzyskać profesjonalną pomoc od lekarza, żeby nie spotykać się z ostracyzmem, żeby nie osądzać kogoś, że ktoś chce brać sterydy, bo on y, potrzebuje terapii zastępczej, a testosteron to jest steryd, czyli żeby skończyć z tym takim średniowiecznym podejściem do zdrowia, no bo mamy dwudziesty pierwszy wiek. Klinika Vital Hormone na pewno terapię zastępczą testosteronu wniesie w Polsce na wyższy level, już niebawem się o tym dowiecie. Bardziej chodzi tutaj nawet nie tylko o samo leczenie przez odpowiednich specjalistów, ale także jeśli chodzi o odpowiednią diagnostykę. Często przychodzicie do mnie na konsultację i mówicie: Paweł, ten te, lekarz wrzucił mnie na terapię zastępczą. Ja mówię, pokaż, jakie badanka robiłeś przed, no a tam sam testosteron całkowity, więc ani diagnostyki nie ma odpowiedniej, ani nie ma edukacji, czyli pacjent tak naprawdę nie wie, jakie mogą być skutki uboczne terapii zastępczej, jak je można omijać, w cudzysłowie minimalizować, więc tak naprawdę jeżeli już ktoś nawet w Polsce dostaje tą terapię zastępczą, to jest ona tak rozrzucona, że nie ma ładu, składu, nie wiecie co robić, badania wychodzą różne i lekarz często sam nie wie co robić, mówi, że taka jest natura, a jak problemy się pojawiają bardzo mocne, no to wtedy najlepiej odstawić, co też nie <laughs> zawsze jest dobrym rozwiązaniem i oczywiście wszystko zależy od przypadku, ale no sami wiecie doskonale, o czym mówię. Brak zrozumienia też jest tutaj bardzo ważnym tematem, ponieważ nasi lekarze rozumieją, z czym tacy pacjenci jak wy borykacie się na co dzień.
I tutaj mi chodzi bardziej o to, że każdy z nas ma swoje życie prywatne i też chce w nim funkcjonować na najwyższym poziomie, a niektórzy lekarze, sami doskonale o tym wiecie, podchodzą do tego tak, no dobra, ale to niech pan odpocznie, to przejdzie. Tylko że wy jesteście świadomi, jeżeli jesteście na tym kanale, to prawdopodobnie wielu z was, którzy miało taki problem lub ma, no to spróbowaliście już praktycznie wszystkiego i tu nie jest problem w tym, że wy nie dosypiacie, tylko problem jest gdzieś głębiej i taki lekarz, który jest ogarnięty, powinien to znaleźć, a jak znajdzie przyczynę, to albo pomóc w tym, bo nie zawsze terapia testosteronem jest obowiązkowa, że jak masz niski poziom testosteronu, to już musisz brać teścia, ale pomoże ci to naturalnie podwyższyć, a jeżeli to się nie uda, no to pozwoli ci uzyskać ten testosteron w formie leczenia. Nasza klinika na ten moment tylko i wyłącznie będzie się zajmować terapią testosteronem. Nie ukrywam, że w przyszłości może to być troszeczkę poszerzone, jednak chcemy zacząć od tego filaru męskiego zdrowia, który jest bardzo mocno w Polsce zaniedbany, więc sama edukacja na ten temat będzie przez nas bardzo mocno prowadzona w social mediach, na kanale Vital Hormone Clinic i tak dalej, więc będą różne social media. Razem z Arturem Arciszewskim będziemy tutaj opowiadać, edukować, będziemy zapraszać może nawet niektórych gości, jeżeli będziecie chcieli, i będziemy tą świadomość w Polsce, w społeczeństwie poszerzać, a dzięki naszej klinice będziemy pomagać ludziom, którzy tej pomocy potrzebują i na którą zasługują w zasadzie, no a tak jak mówiłem wcześniej, spotykają się często z ostracyzmem. Także nasza klinika przede wszystkim będzie miała indywidualne podejście, bo każdy z nas jest inny i jak to wiecie, w różnych materiałach mówię, to, że działa coś na mnie w danej dawce, w danej ilości, w dany środek, nie oznacza, że będzie działało tak samo na ciebie, bo każdy z nas jest inny. I tutaj jest tak samo. Lekarz dobierze odpowiednie leczenie, na które ty będziesz dobrze reagował, a niekoniecznie załóżmy ja, no bo to nie jest tak, że można sobie dać jeden schemat i każdy będzie na tym czuł się dobrze. Nasza klinika będzie przeprowadzać kompleksową diagnostykę, także będziesz wykonywał te badania, które warto wykonać, które należy wykonać. Nie będzie tutaj badań, które tylko ci wciśniemy, żeby oczywiście, żeby <laughs> nabić kasę laboratorium, bo są badania, które warto wykonać dopiero wtedy, jeżeli dane pierwsze badanie wyjdzie źle. Czyli załóżmy, badasz sobie tam tarczycę, jakieś podstawy i dopiero wtedy, jak tam wyjdzie coś źle, to można szukać dalej i zbadać kolejne parametry. Natomiast często wrzucanie badań za dwa trzy tysiące złotych na dzień dobry mija się z celem, bo tak naprawdę, no skoro podstawowe parametry wyjdą dobrze, no to nie ma sensu często robić innych. No i przede wszystkim bezpieczeństwo terapii. Lekarz będzie kontrolował, jak wyglądają twoje hormony, jak wygląda gęstość krwi, tak by nie dopuścić do problemów, które będą zagrażały twojemu zdrowiu lub życiu. Także ta klinika to nie jest tylko terapia testosteronem, jest to także edukacja, profilaktyka, którą też będziesz miał zapewnioną, oraz wsparcie. Nad kliniką pracowaliśmy już od wielu miesięcy z Arturem Arciszewskim i pomysł w naszych głowach powstał jeszcze zanim się poznaliśmy, zarówno u niego, jak i u mnie. Jak się poznaliśmy, to jednak te siły połączyliśmy i stwierdziliśmy, że we dwójkę zrobimy ten projekt dużo większy i szukając lekarzy, specjalistów z doświadczeniem, ja się zajmowałem akurat dzwonieniem, ogarnianiem tych lekarzy i po prostu no, sprawdzania, jaką oni mają wiedzę na ten temat. Na tej selekcji było tych telefonów <laughs> naprawdę sporo. No, znaleźliśmy takich, którzy naprawdę czują się w tym dobrze, więc jestem mega zadowolony. Warto podkreślić, że klinika Vital Hormone będzie działała online, czyli nieważne w jakiej części Polski mieszkasz, to będziesz mógł uzyskać pomoc od profesjonalnego zespołu medycznego, więc tutaj nie ma czegoś takiego, że ty musisz dojeżdżać nie wiadomo skąd, na przykład z Gdańska do Katowic, tylko w zasadzie masz teleporadę, masz ogólnie wizytę, która powie ci wszystko. Jeżeli będzie potrzeba jakiegoś skierowania na jakieś inne badanie, no to lekarz po prostu stwierdzi, że ok, wypisujemy ci skierowanie i idziesz. Jeżeli załóżmy będziesz leciał za granicę, no to lekarz też wypisze ci, że ty stosujesz ten testosteron, jest to twój lek i tak naprawdę nie będzie żadnego problemu, obaw i stresu na lotnisku. I powtórzę to jeszcze raz, dla osób, które nigdy nie miały problemów hormonalnych, jeśli chodzi o mężczyzn, no to może to wydawać się dziwne, ale serio, to, że my będziemy zajmować się realnymi problemami z hormonami u osób, które zostały zignorowane w innych gabinetach, to będzie nas bardzo mocno wyróżniać i nie chcemy na tym poprzestać, ponieważ tak jak mówiłem na początku, chcemy wdrożyć nową jakość tak, aby ludzie zobaczyli, że można, że nawet w Polsce to T R T może być na wysokim poziomie, przez co no, my będziemy mieli satysfakcję, wy będziecie zadowoleni i ta misja edukacji na temat męskiego zdrowia i problemów hormonalnych u mężczyzn będzie zwiększona, przez to każdy tak naprawdę wyniesie z tego jak najwięcej. Podsumowując, naszą misją jest zwiększenie świadomości na temat T R T, na temat zdrowia hormonalnego u mężczyzn, edukacji, przełamywania tabu, bo niektórzy ludzie, wydaje mi się, mają takie podejście, że jeżeli nie będziemy o czymś mówić, no to temat zniknie. I tak, są również osoby, które na przykład kiedyś były po różnych cyklach sterydowych i to mogło być pośrednio problemem, w którym oni potrzebują T R T. No ale w takim wypadku lekarz, który ma za zadanie pomóc, musi takiej, znaczy musi, no powinien, jeżeli chce być dobrym lekarzem, pomóc, bo to, że ktoś robił nawet jakieś błędy w przyszłości, no to nie oznacza, że, można, że należy mu odmówić leczenia. Także tutaj także osoby, które były gdzieś indziej, no spotkały się z ostracyzmem, z jakimś takim yy, zniechęceniem i powiedzeniem, no pan sobie to na własną rękę zrobił, więc teraz niech pan cierpi. No nie taka jest funkcja lekarza. Jeżeli chcesz się z nami skontaktować, dowiedzieć się więcej, znaleźć klinikę, napisz na maila kontakt małpa vital clinic kropka p l, tutaj powinno się to wyświetlić i wtedy uzyskasz więcej informacji. Wyślemy Ci link do wykonania testu ADAM, czyli odpowiedzi na osiem punktów, na, po których lekarz też będzie widział, jak wygląda Twoja sytuacja. Dostaniesz listę badań, którą będziesz mógł wykonać w dowolnym przez Ciebie laboratorium, po czym jeżeli odczuwasz objawy, jeżeli widzisz, że wyniki nie są zbyt dobre lub jeżeli będziesz chciał je skonsultować, no to wtedy zgłosisz się i nasi lekarze, nasz zespół pomoże Ci. Niebawem będzie jeszcze więcej materiałów edukacyjnych na temat T R T, także zachęcam Cię do subskrypcji, jeżeli jeszcze tego nie robisz. Vital Hormone Clinic powstało po to, żeby pomagać takim facetom jak Ty, także jeżeli masz pytania, napisz komentarz, napisz na maila, cokolwiek, pomożemy Ci, odpowiemy na pytania i dobierzemy odpowiednią drogę, która będzie odpowiednia dla Ciebie, a nie będzie schematem. Pozdro.